Witam bardzo ciepło i przemile w kolejnym odcineczku z krówką grzybową tutaj o. A dzisiaj tutaj o sobie coś pokombinujemy i zaczniemy tworzyć sztuczny nether z portalem wielkim. To od portalu bym zaczął. Taki większy stworzyć. I zapalniczka. Najważniejsze. Chociaż jeszcze jedno. Potrzebowałbym... O. Gdzie ja bym to chciał? Chciałbym z tym równo zrobić. Dobrze, po tej kratce. Gdzieś tutaj. Pierwszy by był. Róg portalu i tutaj drugi. Cyk, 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 cyk. O tutaj. On by był na wzniesieniu jakimś. Dobrze by było na pewno, gdyby tak było. I może zrobić można by było coś takiego. O, myk. Otoczyć to wszystko netherrackiem. I zrobić jakieś naturalne wzniesienie takie. Jakieś nie wiadomo połączenia, te sprawy z tym tutaj wszystkim otoczeniem. Się zaraz coś wykombinuje. O, tutaj może się z tym łączyć. O, w ten sposób. I tak tą trawę trzeba będzie później skosić tutaj, znaczy ten, wykopać, o. O, coś takiego. O, myk, dobra. Spoko, spoko. Tutaj tak, o, można by było. O, i myk, kolejne te warstwy tego portalu by tu były. Później jeszcze jakieś inne ciekawe rzeczy by się dodało do tego portalu, żeby jakoś ładnie wyglądał. Przed odcinkiem troszeczkę nakopałem netherracku. Tam widać było to wszystko. Skrzynka troszeczkę przeszkadza. Znaczy na odcinku tego nie było widać, tylko w sensie mi chodziło o tym, że dwa shulker boxy mam nakopane tego netherracku. O, myk.
O, może coś takiego. O, pyk. I tutaj jeszcze troszeczkę więcej. I tutaj. O. I jeszcze tutaj powiększyłbym z tej strony. O, i tutaj, o, może coś takiego. Tutaj jeszcze połączyć z tym. Może tutaj jeszcze jedno. No i git. Myślę, że można portal wybudować. Więc to będzie tutaj. Się chciałem pomylić. Jakoś nie wiadomo jak. To chyba tutaj będzie dobrym miejscem na to. I myk. Cyk. Jeśli dobrze pamiętam, to 23 na 23 to było. Wszystko. Cyk, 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 cyk. Teraz 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Abym się nie pomylił, bo nie chcę tego skopywać. Ale pewnie bym sobie przyniósł tutaj już beacon, żeby mi się lepiej to kopało. Pyk. I myk. Hop, hop, hop. Mogłem policzyć, ale dobra. Nieważne. Cyk, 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 cyk. I jeszcze kawałeczek. O. I odpalany. Pyk. Piękny portal. Lecę tamten zniszczyć. Myk. Lecimy, lecimy. Dobra, zaraz zostanie zniszczony. Zniszczony. I teraz ten portal. Myk. Ciekawe, czy w tym samym miejscu, oby w tym samym miejscu był. Ale duży i fajny. Dobra, w tym samym miejscu, a teraz ten. No, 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 szybciutko. O, jest dobrze, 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 bardzo dobrze. Wow. Nieźle, nieźle, naprawdę nieźle. I teraz jak ja bym chciał? Odkąd dotąd, dokąd ten nether by mógł być? Myślę, że... Oj, nie wiem. Gdzieś o stąd mógłby być. Jakoś tak iść. Cyk. O. Postanowiłem, że na tym mój dom będzie gdzieś indziej. W innym miejscu. Tego jakże fajnego Nie wiem, jak to nazwać nawet, jak zawsze zapominam. Czy jakoś można to nazwać? Nie wiem. Jakby okręgu podwodnego. Myślałem nad nazwą Atlantyda, ale nie wiem, czy może być taka. O, dobra. Może jakoś tu. Te pandy troszeczkę przeszkadzają, to później się jej tak stąd usunie. No, przetransportuję. Nie będę ich usuwał już. O, dobra. I ten kawałeczek. Myślę, że pozbędę się z niego trawy. I moglibyśmy się zaraz zobaczyć z powrotem. Dobra, nareszcie skończyłem. No, troszeczkę jeszcze więcej tego terenu tutaj ja powiększyłem. Tutaj niestety troszeczkę przeszkadzają te pandy, ale trudno, to się kiedy indziej zrobi. A na razie myślę, że starczy. Teraz ja bym to wyłożył netherrackiem. I którą część chciałbym, żeby była niebieska, bo przecież niebieskie nylium mam. To może zacząłbym od tej strony, bo tu będą wszystkie biomy oczywiście, to gdzie jest połowa, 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 gdzieś tutaj, nie musi być na idealnej połowie. Ten netherrack później się rozrośnie tym, tą kączką most, Jezu, nie mogę się wysłowić, kączką most, Bonmilem. Zapomniałem polskiej nazwy. Naprawdę, zapomniałem. Rozrosnę bonmilem i tu będzie o. Nawet zaraz. Myślę. Na razie tak to będzie. Tutaj myślę, że można by było jeszcze tak zrobić. Tutaj już może. Ech, te slajmy jak przeszkadzają, no. Ja chcę się ich pozbyć w końcu. Jakby był jakiś dobry sposób. O, można tak. Tu by było zrobić. O. Tutaj już by było czarne. Znaczy czerwone. Jeju, co ja mam dzisiaj? Cyk, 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 cyk. Spanko. Siup. Wow, nieźle. Może sobie przestawię łóżko. Tam, żeby nie latać. O. Co ja robię, co ja robię? Cyk. Tu. I myk.
Myk, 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 myk. Myślę, że źle to nie będzie wyglądało. Myk. No niewielki slime. Najgorsze. Z najgorszych. Ech, takie przeszkadzające. O, jeszcze tutaj są te grass bloki. Myk, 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 myk. Ja już naprawdę nie potrzebuję tych slime bloków. I slime'ów. Slime balli. I tego wszystkiego. Starczy mi. I to naprawdę. Nie wiem, gdzie zrobię te pustki netherowe. Ale chciałbym też jeziorko lawy zrobić gdzieś w którymś miejscu. Spoko by było. Nie wiem, gdzie ta bazaltowa delta by powstała. Może gdzieś tutaj bazaltowa delta mogłaby powstać. O, mógłbym zrobić coś takiego. A Soul Sand Valley z tamtej strony. O, cyk. Tu mogłoby być tak. Cyk, cyk. O, tak o jeszcze. O, myk. Coś takiego. Myślę, że spoko. I teraz z tej strony jeszcze tutaj jedną. Trzeba usunąć. O, pojedynczym pikselem postawi ten bloczek i się udało. Hop, hop i tutaj. Teraz. Dobra, ja to wyłożę i znowu się zobaczymy. Więc skończyłem już wykładanie zwykłym netherrackiem i tym niebieskim tego miejsca wokół portalu. Tutaj z tej strony też będzie Soul Sand Valley. Tutaj pajączki, ale to nie, mniejsza z tym. Już goście z Netheru przychodzą. Teraz to i tymi mączką kostną tego wykładanie. O nie. Ale tym się chyba już zajmę poza odcinkiem. To może teraz bym się zajął tym portalem. Tylko gdzie ja to powkładałem te... O, tu jest. To, to. Dobra, to nie. Ale to. To sobie tutaj bym wyrósł. O i... No niech będzie. Mógł być wyższy, ale niech będzie ten.
No tak średnio. O, może być tutaj. I tutaj jeszcze jeden. Chciałbym jakiegoś wyższego w którymś z miejsc. Jak najbliżej przy portalu, ale tak średnio chyba widzę. O, dobra. Cyk. Zrobiłbym tutaj jeszcze coś w tym stylu. O, pięknie, pięknie, pięknie. Pierwszy czerwony krzaczek, taki. Drugi. O, cyk. Źle to chyba wyglądać nie będzie raczej. Cyk, jeszcze tutaj bym dał na razie. Nie mogę wyrosnąć, co nie? No właśnie. Ale chyba nie szkoda mi tego. Bo taki czerwony to tak średnio by się tu prezentował. Tutaj na pewno ten bym chciał. Znowu tak średnio. Tutaj jeden. Tutaj na pewno musi być jeszcze jeden. Kurde, zły nie jest chyba. Tak mi się wydaje. I tak pewnie ten nether jeszcze powiększy tutaj ten sztuczny oczywiście. O! No to teraz to. Już w ogóle. Nie chciałem. W tym momencie. Zły moment. Ale będę miał troszeczkę tego, jak to się nazywa? No tych bloków brodawki. Na ten. Na wybudowanie przy portalu. Jakiejś narośli. Czy coś w tym stylu. Omyk. Dowaliła gra wielkiego grzyba. Się postarała. Nie powiem, że nie. Cyk. No nie, naprawdę został jeden. Cyk, zjem sobie po drodze. I... Nie tak blisko było, no. I teraz się uda. Się nie udało. Teraz się uda. Na pewno musi się udać. Musi... I się nie udało, jak zwykle. Ale teraz się uda, na pewno. Musi się udać. I się udało, pięknie. Zawodowiec ze mnie, co z tego, że za 10. razem. Cyk, cześć pająku. Trochę gęsto będzie tutaj, ale chyba to nie zaszkodzi. Bo to jest coś w stylu takiego lasku. Więc... A w lesie jest gęsto przecież takich różnych roślinności.
Więc dlaczego by nie? I idź stąd. Nie lubimy cię. O! Jeszcze te wyrosły. Myślę, że przyda mi się tego więcej. Tutaj niech będzie jeszcze jedno. I jeszcze... Dobra, tu na razie nie. Myślę, że mógłbym postawić gdzieś to. I to oczywiście. I teraz bym chciał zrobić coś w stylu narośli. O. Na tym portalu. Od tej strony. O, myk. Coś w tym stylu. O. Może to nie już. Cyk, cyk, cyk. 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 O, może być. I tu też coś takiego. I myk. O, może być. O. Jak to się prezentuje? No źle chyba nie jest. Chociaż jeszcze dałbym tutaj coś. I w jakimś miejscu dał też to. O. I mogłoby być tu. Chociaż z jednej strony nie będzie to widoczne, ale trudno. O. Tutaj mógłbym dać też takie coś. Tutaj już nie. O, się zepsuło. O, cyk. Ale z tej strony to będzie widoczne, więc spoko. I myk. O, może coś takiego jeszcze. Coś w tym stylu. I dlaczego chciałem tą łopatą zniszczyć? Nie mam pojęcia. O. Czy ja wiem? Zobaczmy. Nie jest źle. Z tej strony można by było dodać coś takiego większego. Można powiedzieć. O. Kurde, nie sięgam. O, dobra. I może jeszcze z tej strony bym coś dodał.
O. Niech będzie już. To sobie wezmę już. Cyk, cyk. O, pięknie grzyb. Cyk, cyk. No, niech będzie już tak, jak jest. Najwyżej coś się jeszcze poprawi. Doda się, coś ujmie się. Źle nie jest na pewno. Chociaż nadal mi ten portal nie przypomina kwadratu, choć nim jest na pewno. Oj, myk. Dobra, chyba to tyle. Nie wiem, co mogłabym jeszcze tu zrobić w tym portalu. Ja pewnie się zabiorę za robienie tego, na zamienianie na czerwone. O, myk. Trochę to zajmie na pewno. Niestety. Nie. O nie, o nie, o nie. W końcu czerwone. Cyk, cyk. Trzeba naprawić. No dlaczego rośnie? Idź stąd, slajmie, przeszkadzasz. Dobra. Ja sobie już to poza odcinkiem zrobię. Kiedy indziej. A na dzisiaj to by było na tyle. Więc pa pa. Żegnam. I do usłyszenia w następnym odcinku. Cyk, to jeszcze skopię. O, niech będzie tak. O, czerwone, czerwone. Tu będzie, uch, dobrze, czerwone. To na razie niech nie. Cyk, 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 cyk. O, zrobię tak. Taką dróżkę tutaj. Ścieżynkę małą, żeby na pewno było czerwone w pewnym stopniu. Tam, gdzie trzeba, o. Tak się zmniejszało. Tutaj, o. Zmieszany będzie. O, losowo tak. O, pięknie. Cyk. I chyba to pięknie będzie wyglądało. Kiedyś tam w przyszłości. Ładnie, ładnie. Będzie ładne. Na pewno, musi być ładne. Więc to na tyle. Dziękuję za oglądanie jeszcze raz. I do usłyszenia w kolejnych materiałach. Więc pa pa.